Jesteśmy świadkami rewolucji w zarządzaniu sieciami. SDN Software-Defined Networking to nowa filozofia w zarządzaniu infrastrukturą sieciową. Do tej pory to hardware, czyli fizyczne urządzenia ze zintegrowanym oprogramowaniem definiowały strukturę sieci. Zmiana konfiguracji czy wprowadzenie nowej funkcji oznaczało ingerencję w poszczególne urządzenia telekomunikacyjne. EXATEL jest na czele cyfrowej rewolucji. Teraz dzięki SDN punkt ciężkości zostaje przerzucony na oprogramowanie, które może sterować całością sieci zdalnie, bezpiecznie i bez generowania dodatkowych kosztów związanych z zakupem nowego sprzętu. EXATEL jest w awangardzie tej rewolucji, wprowadzając własne rozwiązania SDN, co daje nam pełną kontrolę nad oprogramowaniem, wolność od zakłóceń w łańcuchach dostaw, a dla naszych użytkowników najwyższy poziom bezpieczeństwa, niezależność od producentów dostarczających silosowe rozwiązania, elastyczność konfiguracji i odporność na dynamicznie zmieniającą się sytuację rynkową. Dołącz do sieciowej rewolucji. Zadbaj o niezależność i bezpieczeństwo sieci Twojego przedsiębiorstwa.